W wodzie wągrowieckiego akwaparku sanepid znalazł niebezpieczne bakterie.
Basen został zanieczyszczony bakteriami gronkowiec koagulazo-dodatni.
W Brodziku, gdzie na co dzień kąpią się dzieci, na każde 100 ml wody przypadał jeden szczep gronkowca. W basenie rekreacyjnym natomiast groźnych bakterii było aż 9 razy więcej. Próbki wody, w których wykryto gronkowca, sanepid pobrał w środę 27 czerwca.
W piątek otrzymaliśmy informację pod koniec dnia, że w basenie rekreacyjnym i w Brodziku pojawił się gronkowiec.
O gronkowcu nie dowiedzieli się jednak ci, którzy z basenu korzystają.
My nie udzielamy informacji. Do widzenia.
Pierwszy informację o bakteriach znalezionych w wodach basenu opublikował portal WRC.
Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, także ja się nie przejmuję.
No ja tutaj zaczerpnęłam informacji od państwa, tutaj odpytałam się, tak, panie powiedziały mi, że nie ma żadnego zagrożenia.
Jeżeli jest to faktycznie groźne i na przykład ja mam się tym zarazić, no to wolę zaryzykować i nie wchodzić tu na przykład. Nie?
No to bardzo źle. Powinniśmy być poinformowani. Przede wszystkim powinien być zamknięty.
Szukałam informacji, nie znalazłam, jakie są parametry, które nakazują wyłączyć basen. W uzgodnieniu z miejscowym tutaj sanepidem dokonaliśmy pewnych czynności, które powinny, zdaniem tutaj osób, które już pracowały kiedyś z różnymi basenami, powinno to wystarczyć.
Pomimo potencjalnego zagrożenia i braku stuprocentowej pewności, że bakterii już nie ma, zarówno władze miasta, jak i zarząd akwaparku całą sprawę bagatelizują i do czasu zbadania kolejnych próbek wody nie zamierzają zamykać familijnej wyspy.
Kierując się zasadą ostrożności, poleciliśmy, aby w basenie dokonano niezbędnych czynności dezynfekcyjnych celem neutralizacji zanieczyszczenia. I te czynności zostały wykonane.
Zrobiliśmy wszystko, żebyśmy mogli czekać na pozytywne wyniki. Uważam, że zostało to wszystko zrobione.
Ale te gronkowce nadal tam mogą być. Zgadza się pani?
Nie powinno ich być.
Ale mogą.
Osoby, z którymi gdzie zasiągaliśmy informacji, były skłonne potwierdzić i uznać, że to, co zrobiliśmy, to no właściwie nic więcej nie można było zrobić na tym etapie. Tak na dobrą sprawę to gronkowca mamy wszyscy i nie jest to aż takie straszne, jak to się wydaje.
Wyniki badań próbek wody z akwaparku będą znane najpóźniej w piątek, a do tego czasu mieszkańcy i turyści bezpiecznie mogą korzystać z miejsca do kąpieli nad Jeziorem Durowskim, które kiedyś było miejską plażą. Tu żadnych groźnych bakterii na razie nie znaleziono.